Potomku gluta naszego, witaj potomku. Dzisiaj ta kotka właśnie, bo to jest kotka, jeszcze bezimienna tak właściwie, także ma, jak, jak macie jakieś pomysły fajne na nadanie imienia dla potomka gluta, potomka, który jest najbardziej e, podobny do, do właśnie gluta, to możecie pisać w komentarzach, jak mo- można by było nazwać tą kotkę. Dzisiaj tak chodziła i tak miauczała sobie, a to tu gdzieś poszła, a to tam, wiecie, i tak miauczała, miauczała, jakby, jakby jej tęskno było do swojej matki. No ale cóż, dobra. Nie o tym dzisiaj, a mianowicie o tym, bo interesuje mnie generalnie temat odpalania tego malucha, bo wczoraj troszeczkę miałem problem, ale też nie ma co się dziwić, bo stał on no te trzy tygodnie pewnie nieodpalany, także no, musiałem naładować akumulator. No ale w końcu jakoś udało się go odpalić. Aż mi wajcha przymarzła <laughs> od ssania. Dobra, ssanie mu zapodamy, zobaczymy jak tam dzisiaj zagada. O kurde bele mole. Albo się rozrusznik zawiesił, albo prądu jest mało. Ale raczej obstawiam na to, że się rozrusznik zawiesił. Nie chce mi się dzisiaj już nic tutaj grzebać, dlatego że jest mróz, jest zimno i, i nie będę tego robił. Także niech sobie na razie stoi. A być może to jest wina też akumulatora, ale wątpię, bo wczoraj trochę jeździłem maluchem, trochę go podładowałem, także dzisiaj powinien normalnie załapać. No ale temat ciekawy dosyć. Rozrusznik czy akumulator, jak obstawiacie? Hoppa! Krowy już napojone. Także przyszła pora też... Yy, przyszła pora też na siano. O kurde, myślałem, że, że nie mam belki. A jednak jeszcze belę jakąś mam. Rozpoczętą. Ale to nic, możemy sobie rozwinąć kolejną. Dzisiaj fajny dzień, ładny, także mam nadzieję, że coś będzie widać na tym stropie. O kurde, ale ciężka, skubaniutka. Słońce świeci, ale jest na minusie grubo. Znaczy, czy aż tak grubo, no. Między osiem a dziesięć stopni jakoś tak plus minus to wychodzi. No i nie wiem jak tam u was, ale u nas na Lubelszczyźnie jakieś tam ostre opady śniegu od niedzieli, czyli od jutra zapowiadają. Opa!
No ale... Ale ja już jestem gotowy na śnieg. Bo dzisiaj też odebrałem od mechanika Audi. Zrobimy trochę więcej jasności. Ups. Nie chciałem tego zrobić. Aż kury wszystkie zaczęły gdakać. Eee, odebrałem dzisiaj Audi w końcu od mechanika. Znaczy, czy aż tak w końcu. No, wczoraj zaprowadziłem. Dzisiaj odebrałem i założyliśmy nowy alternator, bo okazało się, że tamten już nie, da, nie nadawał się do użytku. Był wypracowany. Myślałem, że to wina szczotek tylko będzie. No ale okazało się, że to jednak alternator i, i trzeba było go wymienić, ale już tak czy inaczej Audi jest gotowe na zimę. Także mam nadzieję, że napada teraz te obiecane pół metra śniegu i, i będzie można troszeczkę pohasać. Eee, i tak mnie dzisiaj też natchnęło, żeby zajrzeć do kopca z ziemniakami. I być może jak mi się, jak mi się kamera nie... <laughs> Jak mi się bateria w kamerze nie skończy, to was zabiorę jeszcze do kopca i zobaczymy sobie, sprawdzimy sobie, jak tam nasze ziemniaki, bo ostatnio jak były te wielkie mrozy po minus dwadzieścia stopni, nawet więcej jak dwadzieścia stopni, to no mogłoby być tam różnie w tym kopcu, bo no ja starałem się tak dobrze przykryć to wszystko słomą i dobrze zabezpieczyć to e, tym ziemią. No ale wiecie jak to jest. Były wcześniej ulewy, e, dosyć spore na jesieni, dosyć dużo deszczu napadało i też mogło być tak, że ta woda przesiąkła przez tą ziemię, przez tą słomę. A teraz, jak wiecie, jak był ten mróz, to ten mróz elegancko po tej wodzie mógł sobie przejść do środka naszych ziemniaków i no oby tak nie było oczywiście, bo nie chciałbym, żeby tak było. No ale trzeba, trzeba się z tym liczyć, że mogłoby tak być, że te ziemniaki troszeczkę yy, przymarzły, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. No ale cóż, zaraz zapodam tylko siano dla krów. Dostały wodę, teraz dostaną siano i przejdziemy sobie za chwilę do kopca z ziemniakami i tam pokażę wam. E, chyba że zamarzło to wszystko tak na skałę, że nie będzie się dało tego odkuć, a ja też tej skorupy nie chcę za bardzo ruszać, dlatego że no skoro już tak się ta ziemia tam ułożyła, to może już niech ona tam będzie tak ułożona i może lepiej tego nie dotykać, bo jak dowali więcej jeszcze deszczu, to, to naprawdę mogłoby to później wszystko przejść do tych zimniorów. O, sanki stoją, zobaczcie, jakie eleganckie saneczki. Tylko nie ma kiedy jeździć, już człowiek nie jest taki młody. Już nawet się nie myśli o sankach, a kiedyś przecież było tak, że Tylko jak się pojawił śnieg, to zaraz się sanki wyciągało i tato weź no tam pociągaj mnie na tych sankach, nie? Chociaż teraz kłada mam. <laughs> Także można by było też do kłada podczepić, tylko wtedy trzeba by było jakiegoś kierowcę znaleźć do tego kłada. Dobra. Zaczniemy sobie tą belkę. Będą dwie. O, jeszcze jakiś sznurek. Właśnie z tymi sznurkami to jest tak, że to kurde bele mole trzeba uważać, bo Bo... Bo krowa nawet może zeżreć taki sznurek. I nawet może nie być tego świadoma. No ale cóż, lepsze to niż, e, niż te, niż te kostki, nie? Z sianem, przynajmniej no ja tak uważam, chociaż ludzie też e, wiem, że nie wszyscy jeszcze mają belarki i niektórzy na przykład wolą kostki, no bo kostkę sobie weźmiesz, pyk, zaniesiesz, przetniesz dwa sznurki i już masz, już masz dla jednej krowy na cały dzień e, siano, nie? Także e, myślałem, że kurde będzie gorsze to siano, a naprawdę jest suchutkie, ładne. Bo taka zbita belka się bardzo wydawała i myślałem, że tą mokrą właśnie wziąłem. Ale zobaczcie, jakie ładne sianko. A pokażę wam może tutaj przy świetle. O. Widzicie, jakie zieloniutkie? Nie jest takie złe. Powiem wam, że spodziewałem się czegoś gorszego, bo po tym roku, który był bardzo mokry i wbrew pozorom e, mało tej było tego słońca, które wysuszyłoby to siano. Ale nie, myślę, że akurat ta jest ok i krowy będą sobie tam smacznie ją wcinać. Dobra, trzeba trochę więcej zrzucić, tak żeby na wieczór już było. Tutaj mamy specjalne takie porobione ee, specjalne takie są te właśnie włazy porobione. Tutaj jest jeden właz i tutaj jest właz numer dwa. O, tam się świeci chyba. Ta, ale tam nie zrzucamy, bo tam nie mamy e, z tamtej strony bydła. Znaczy tam jedna krowa generalnie tylko stoi. I to jeszcze z tej strony, a nie z tamtej. Także zawsze się tutaj zrzuca u nas od strony tych krów, które tutaj pode mną teraz stoją. I od razu na korytarz paszowy roznosi się wszystko widłami i gitara jest, nie? Kurde, dawno kamery na głowie nie miałem, powiem wam. <laughs> No. I taka sytuacja. Jak tam sianko nasze? Smakuje pani? Myślę, że chyba jest dobrze, co? Czy mogło być lepiej? Jest pani zadowolona?
O, ta, ta aż kręci pyskiem, to znaczy, że chyba jest ok. Dobra, przyszła pora na kontrolę. I tak sobie tutaj mam jeden, jedną wentylację, tutaj miałem w tym miejscu. Tutaj mam drugą, i tam dwie po bokach. I tak samo tutaj z przodu i z tyłu, ale mam, myślę, że e, najlepszą opcją chyba będzie tutaj, bo ja tu... O ty kurde! Ty, ja nie wiem, czy to jest sens ruszać, powiem wam szczerze. Chyba że wywalimy to, co tutaj jest stąd i zatkamy nową słomą, to wtedy, wtedy może będzie git. No, ale powiem wam, że z jednej strony dobrze, że taki korek tu się zrobił. Eee, ta wilgoć zmieszała się z tą słomą i to zamarzło. I taki korek nam się tutaj zrobił. Z jednej strony dobrze. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że to ruszałem, ale w sumie mam słomę. Mogę to zaraz jeszcze zatkać słomą na nowo. Ktoś mi tam kiedyś mówił, żebym uważał, bo tam ponoć myszy lubią harcować w takich kopcach. Żeby mnie nie upiermandoliła czasem ta mysza. O! Czuję kartofla. Po dotyku już wiem, że jest twardy. Także jest dobrze. Są pyrki, zobaczcie. Eleganckie, twarde. Nie ma oznak tego, żeby zmarzły. Oraz tak jak sobie patrzę tam do środka, to też jest sucha słoma. To też dobrze, bo to znaczy, że wilgoć nam się nie dostała do środka. Zresztą nawet mogę wam za chwilę zaprezentować. Wyrwę sobie po prostu kawałek słomy. O, zobaczcie. Sucha, elegancka. Mm, jeszcze pachnąca żniwami i, yy, i tym, i klasem, który u mnie kombajnował. No, oczywiście ten klas, no. To czuć go, czuć go tutaj ewidentnie. Och, kurde, ale kartofla zaraz wam pokażę. O! Zobaczcie, jakiego pyrę znalazłem ładnego. No, jestem zadowolony generalnie. Akurat ten nie jest może zbytnio ładny, bo jest zjedzony przez robale, ale jest na pewno twardy i to mi wystarczy. Już wiem, że nie ma wilgoci i już wiem, że nie było w środku mrozu. Idę po nową słomę i zaraz zakrywam to wszystko z powrotem. No i niech spoczywa w pokoju i w spokoju do wiosny i będzie dobrze. Zostaw łapeczkę i subskrybuj kanał. I na razie, siema. E, to nie jest kotka, ty. To jest kot chyba. Tak mi ogon dźwignął, dźwignęła, a ja myślałem, że to ona jest. A to kocur jednak. O ty kocurze, ty. To jednak nie, to jednak trzeba imię wymyślić, wymyśleć dla kocura. To jednak jest kocur. Ewidentnie widać tam pod ogonem jego klejnoty. No i co teraz? No, lipę masz, gościu. O, widzicie? Ty, a może i kotka jednak.
To ja już sam nie wiem, co to jest. Będę musiał to wybadać. A wy myślicie, że co to jest? Kotka czy kot? Glucie, chodź tu na sprawdzenie, chodź. Zaraz będziemy, zaraz będziemy sprawdzać. Albo zaraz słomę najpierw zaniosę, a później będziemy sprawdzać, co? Kim ty w ogóle jesteś?